Dobry kochani i witajcie w nowym odcinku, a w dzisiejszym odcinku gramy w legendarne pola bitw, a w dzisiejszym odcinku pokazuję wam y, ten y, czerwica, fajne tłumaczenie na polski świecie, y, y, moveset, czyli ult i wszystko takiego i warianty move'ów, co są bardzo moim zdaniem fajne. I także y, hmm, Dobra, więc już zaczynamy z pierwszym move'em. Po prostu jak nie trafisz, to jest po prostu go odpychasz. Będę musiał długo czekać i dużo edytować. Co już jest, co teraz mogę pokazać. Wciskanie znowu, to po prostu trafisz go, nie klikasz znowu, tylko po prostu celujesz w niego.
Pathetic.
I teraz więcej czekania. Dobra, i mamy znowu ten move i teraz będzie jak trafisz pierwszy i drugi tego plus cztery.
Pathetic.
Szybkie tłumaczenie jak to działa. Klikasz ten, walniesz go, yy, potem biegniesz w niego, uderzasz go znowu używając tego, ale nie klikasz to, potem klikasz to. Czyli uderzasz go, on jest do tyłu, biegniesz do niego, yy, uderzasz go znowu i klikasz cztery. No dobra, teraz robimy drugi ruch, czyli walniesz tak. O, przepraszam, muszę to powtórzyć, bo mam lagi. Okej. To jest jak nie trafisz, a teraz pokazuję jak trafisz. Matko, dużo <laughs> będę to nagrywał. Dobra, już można użyć i trafisz. I teraz zrobię wall combo, bo jestem przy drzewie, więc czemu nie? Jest w powietrzu. I teraz wersja trzy, teraz ten, ten trzeci move, to można użyć z daleka i z bliska, to jest ten sam ruch, więc nie będę robił dużo razy, bo nie będę marnował swojego czasu życiowego. I potem można zrobić side dash, a potem front dash i go wtedy walniesz. I teraz ostatni ruch ma dwa warianty. Pierwszy to jest po prostu bardzo skomplikowany ruch. W wyobraźniach nie da się tego skomplikować. Chociaż teraz muszę czekać na ten, na kolejny ruch.
I już. Ale teraz druga wersja to jest jak zrobisz uppercuta, to jak zrobisz trzy M jeden do góry, a potem cztery. I teraz zrobię mini combo, pomogę.
Pathetic.
I bo potrzebuję pokazać finisher. A pierwszy finisher, co pokażę, to ten, co nie ma finisher. Dobra, przyznam się, jedyny finisher, co istnieje, to jedynka. To są dwie wersje jedynki. I tyle. Trzy wersje w pewnym sensie, chociaż nie będę liczył. <coughs> Pokażę trzecią wersję, potem drugą, potem pierwszą.
Pathetic.
Matko, mój, mój laptop. To nie komputer, to laptop. O. Przy okazji farmię ulta. Kolejny ruch po tym. Dalej nie będę mógł, więc jeszcze muszę troszeczkę zadać H P.
Rest. Your fight is over.
I teraz ostatni wariant to po prostu pierwszy move, ale początek. Tak, to ma dużo wariantów. I już. Nie żartuj. Dobra, chyba nie ma pierwszego e, finishera. I dobra, teraz aktywacja ultu. I ult.
You shouldn't have done that. Come.
Da mi zasłonił, chociaż niech będzie. Jest tylko jeden ruch, co można użyć go dwa razy.
No more games.
Mój laptop.
Dobra, może to było za głośne, chociaż to jest chyba na tyle, jeśli chodzi o tą postać. W tym odcinku nie będę pokazywał głównej postaci, bo ona jest za friko. Ten filmik jest tylko na tych, co chcą kupić to, tą postać, chociaż się dalej zastanawiają. I moim zdaniem strasznie się opłaca za e, chyba sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Strasznie się opłaca moim zdaniem. Więc polecam kupywać, chociaż jeśli po prostu rzadko w tą grę grasz, no to nie polecam, chociaż także na prywatnych serwerach fajnie się tak po prostu bawić. Więc życzę miłego dnia, mam nadzieję, że zasubskrybowaliście i widzimy się następnym razem.